Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy film będzie o liściach. No jest jesień, to musi być o liściach. No więc słuchajcie, chyba przedobrzyłem z moimi budkami, ponieważ zrobiłem budki po 1,5 metra wysokości. Chciałem mieć wysokie bananowce w przyszłym roku. No i okazało się, że problem jest z liśćmi. Przywiozłem już kilkadziesiąt worów liści i ciągle mało, nie mogę ich uzupełnić do końca. No więc teraz żona porozmawiała z pracownikami gospodarczymi. No i przywieźliśmy większą ilość liści na raz. To są liście w workach. A tu są liście już rozsypane w każdym możliwym miejscu do suszenia, bo one są takie lekko wilgotne. A dzisiaj piękna pogoda. <laughs> Ile to jest roboty i zachodu z tymi liśćmi, to jest po prostu paranoja, ale no dobrze. Tak wygląda proces przygotowania do zimowania roślin. A teraz pokażę Wam w budkach jeszcze, ile mi brakuje. I te liście niestety, ale cały czas siadają, w sensie poziom zasypania jest cały czas mniejszy. No tutaj Gunnera była zasypana do pełna, już trochę siadło. Tetrapanax jeszcze brakuje 1/3 do zasypania. Bananowiec również, chociaż tu było dużo więcej. Patrzcie, jak rośnie. 3 dni temu ciąłem, znowu jest 30 cm do obcięcia. No niestety, no nie spadają temperatury na zewnątrz, a dopóki nie spadną, no to będzie jak będzie. I te bananowce będą rosły. O, ostatnia budka, widzicie, specjalnie rzucam te ścięte elementy. I tam również pod tamtą budką leży ścięty pierwszego, tylko nie odrzuciłem tutaj na bok, po prostu wyrzuciłem do kompostownika. Ale już drugie cięcie ściąłem i teraz każde kolejne będę też rzucał. Z ciekawości, ile to będzie trwać. O proszę, tu się liść nawet zdążył rozwinąć już. Tutaj też brakuje jeszcze półtora segmentu do wypełnienia tej budki. No ale też nie śpieszę się z zasypaniem do pełna, no bo to czym cieplej, tym gorzej, jak na razie przynajmniej. Na zewnątrz w nocy dzisiaj było znowu minus pół stopnia mrozu. Pomroziło do reszty już to, czego nie zdążyło poprzednio jeszcze wykończyć. Ale zobaczcie, pięknie się trzyma. Takie drobne przymrozki nie ruszają w ogóle akantu. Tu jest wariegata, tu jest zwykły, ale alstromeria, roślina wybitnie ciepłolubna, kwiatinków, lilia inków. W ogóle nie widać po niej, żeby zareagowała na minus 0,8, pokazywał termometr. W ogóle bez reakcji. Tak bardzo się cieszę, że bez reakcji. Tym lepiej, ładnie przezimuje. Jak widzicie, już worki z korą przygotowane. Ale to materiał na osobny filmik, bo korę będę stosował do innych roślin. Dziś generalnie o liściach. Więc liści trochę się zebrało.
Dziś na tym słonku trochę się przesuszy. O, jeszcze tam też się suszą, żebyście widzieli, że każdy możliwy kawałek jest przygotowany na suszenie liści <laughs> na tym etapie. Mam nadzieję, że już tych worów starczy. A w kolejnym filmiku pokażę Wam jeszcze, bo tych liści będę miał może trochę nawet za dużo i bardzo fajnie, bo mi się to przyda. Pokażę Wam, jak się robi ziemię liściową. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Do zobaczenia.